No wiem, ale wycelować nie mogłem.
A pistolety wykończą ich. Folgierze mają ładować zwykłe kule, nie kartacz. Nie, ja zapierdolę. Który to?
Tony.
Tony!
Nie ładuj kartaczy!
Tony! Nie ładuj kartaczy, bo cię uduszę sam zaraz wyjdę z tego steru.
Nie ładuj w ogóle, odczep się!
Jesus, te pist...
Miałeś kulę wziąć, a ty czaszkę wziąłeś. Do przedniego działa już.
Patrzcie. Ja znikam. A nie, kulę jeszcze muszę wziąć.
Brawo. Miałeś walnąć tego najbliżej, walnąłeś pomiędzy.
Dobra, dobra.
Jesteś debilem.
Kurde, Poldo.
Nie zatrzymaj się, bo płynę im na dupę. Folgierz od...
Jestem gwardią.
Kurda. Zjebałeś idealną sytuację. Masz talent. Myślałem, że to ma tyle sensu, że przeładuj ten karabin, bo jeśli będziemy na blisko, miej zawsze przeładowaną broń. No nie, no z...
Dobra.
następnym razem was nie wezmę na jedynkę, to już jest pewne. Tak, to tak na pewno jest szybciej. Dlaczego Folgierz nie strzela? Czy przednie jest załadowane?
Dobra, wróciłem. Wróciłem.
Dlaczego celujesz w tego Folgierzem zamiast...
Kurwa.
Co, co za...
Walnąć w tamtych, czy zawrócisz?
W kogo ty chciałeś walnąć?
Dobra, nice. Trafiłem.
Minimalnie, żeś kurna prawie. Do Folgierza. I przednie strzela cały czas mi. A ty na przemian.
No, ładuję, ładuję.
Jeden drugi, jeden drugi Folgierz. Ty, Mat, do przedniego.
Dobra. Strzelać w tamtych dalej.
A ten w czarnym mundurze oba Folgierze obsługujesz.
Dobra, już strzelam, uwaga. Dobra, trafiony.
Ale to masz być przygotowane, Folgierze, bo będę dawał kąt co na przemian.
Ładuje się. Dobrze, za asysta.
Ten jest zatopiony. Ale uważajcie, żeby nas nie ostrzelali.
Dobra. Przednie działo załadowane. Szalupa!
Szalupa, Folgierz, wszystko w twojej ręce.
Ja mogę...
Masz w kurna w szalupę walić Folgierzem. Dawaj kartacza.
Dobra, udało się.
A ty przed nim walisz tym.
Trafiłem. No i wiem, trafiłem.
Dobra, ja widzę. No.
Jest nice, jest nice.
A ty walisz cały czas tam w ten duży.
O. Szalupę może walnę.
Czekaj. No w szalupę, w szalupę.
<laughs> Zabity.
E, drugi Folgierz.
Ładuj drugiego.
Nie z karabinu, ładuj folgierza. Uwaga, jeden będzie na pokład do pistoletów i teraz powinieneś z karabinu wystrzelić.
Ładuj.
No i właśnie. Do folgierza. Folgierz ładuj. Kurwa.
To tak wolno.
Wal z karabinu do nich.
Mam pistolet. Mat nie ma karabinu.
Dobrze.
Mam lancę, więc jak się nie...
To to pistoletem czymkolwiek wal. Wiem.
Przednie działo, jakby coś przednie działo jest załadowane.
No dobra, ale na razie nic nie zrobię, no.
Wyżej.
Wyżej tym pistoletem, pamiętaj. Płynę, płynę, płynę. Wal, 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 wal. Kurwa.
Dobrze!
E, dobra, na razie możemy tak płynąć. jedenaście sekund. Strzelaj!
Strzelaj. No z forgierza.
Ale no właśnie ładuj ten.
Dawaj.
Za cztery sekundy jestem. Dobra.
Czekaj, ładuję drugi folgierz, albo dobra, już nie trzeba.
Żebym się... Dobra, najpierw tym. Wyżej. Albo niżej.
Wyżej albo niżej.
Nie, bo zrobimy nawrotkę, żeby też z głównego działa i wrócimy tam do dużych statków.
Dobra, jakby coś jestem ciągle przy tym dziale.
Tak, ty bądź cały czas przy tym. Ale celnie, kurna, wódkę nie umiesz trafić? Kurwa. Coś mówisz?
No i walnij!
E, e, ja mam jeszcze trzynaście sekund, więc ty tam...
Kieruj statkiem. Ja walnę działa du-, tego dużego. I folgierz ładuj.
Nie w dużego, folgierzem, kurna, wal. Najpierw tego. Dwie sekundy, dobra, może zejść.
Daj mi działa.
<gasps> Kurwa, nie ten statek.
Dobra, nie schodź, nie schodź.
piętnaście sekund mnie tam nie ma. Jak ja się pomyliłem, że na ten statek trafiłem. Ja pitole.
Szybko, wsi-, wsiadaj, y, kolejna łódka, kolejna szalupa, skręcamy.
Dobra, jestem, jestem, jestem.
Wal z folgierza.
Dobra, przejmuję, przejmuję. Dawaj.
Wal z folgierza, wal z folgierza. O, zabiłem z pistoletu.
Dobrze.
Dobrze.
Drugi folgierz.
Dawaj, ładuj drugiego folgierza, Poldo. E, ja mam pistolet.
Nie, kartacz. Po, szalupę im zatop i kurna wystarczy. Czemu z folgierzy walicie? Z, e, kartaczem. Wystarczy im zatopić szalupę i już są bezbronni w wodzie. E, następny płynie. Przednie działo ładuj.
No mam załadowane już. Walnę, walnę.
Czym? Kulą?
No z zwykłą kulą, ale już nie zdążę przeładować.
Dobra, może być. Wal w statek. Wal! I do bitwy, do bitki, do bitki.
A! Czekajcie, ja wysiadłem, nie?
Nie. Zarżnij go.
Ale traf! Kto tam wali? A to nie. Od razu walka, walka, walka! Ty, który się tam zrespił? No co? Czemu Jonasz tu się respi? Co za debile. No to kurwa, zamiast walczyć,
Kurde, dawaj ich. No dawać go, panowie.
odsuń się i wystrzel.
<laughs> Ale nas dużo już tu jest.
Kurna, <laughs> zarżnąć go! Dobra, przyjmij któryś z was ser. E, idź któryś powiedz na górę. Dobra, ja pójdę.
Gdzie jesteś, Lisu?
Dawaj mi. Złaź. Złaź, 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 kuźwa! Cie... Kurwa! Poldo! Włącz mi z... Nie.
Niepotrzebnie niech się odwalał po prostu, Jezus.
Dawaj, Folgierz, czemu Folgierz nie strzela?
Ładować, przygotować się, bo... Yy, weźcie ten z prawej. Tak. Daj, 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 daj.
Kto tak tym płynął? Czemu naprzód?
Daj, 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 chłopie.
Jo... Czemu tu był kartacz? Ja pierdolę. dziesięć sekund przejmij to i masz być na tyle. Albo dobra, niech płynie tak. Masz kurna płynąć tak, żeby być daleko. Zawracaj, dobrze. Kto wali z kartacza?
Widzę, że ci się list podoba bycie tutaj.
Tony, Tony.
Który idiota ładuje tu kartacza? Złaź, Poldo.
Tony.
Już, jestem.
Tony. Tony tego kartacza ma.
Jezu.
Już nie.
Słyszę, że bardzo ci podoba się tutaj.
Zatonęli?
No strzelba walka.
Jak ja... Który nie jest na kanale stąd?
Dobra, sorry, nie wiem.
Jak nie jesteście, to się przełączcie, Jezus Maria.
Walić, przednie działo, zatop to, zatop to.
W prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
Dawaj. O, bardzo fajnie.
Folgierz, bierz folgierz któryś.
Dawaj z lewej, a daj z lewej, ja załaduję.
Po jednej osobie pójdzie do folgierza, reszta wali z pistoletów. Czemu walisz zatopić szalupę? O to chodzi. Jeśli zatopicie szalupę, oni są bezużyteczni.
No wiem, ale wycelować nie mogłem.
A pistolety wykończą ich. Folgierze mają ładować zwykłe kule, nie kartacz. Nie, ja zapierdolę. Który to?
Tony.
Tony!
Nie ładuj kartaczy.
Tony! Nie ładuj kartaczy, bo cię uduszę sam zaraz wyjdę z tego steru.
Nie ładuj w ogóle, odczep się. O, zatopili ich, to dobrze.
Tony, odsuń się od fol... O, o to chodziło. I teraz karabiny zatopić w tych wodzie.
Ich, ich tam nie ma, ich tam nie ma.
Przed nimi drzewa
Nie ma? Poszli? Dobra. Gdzie jest wróg?
No zniszcz sobie zabicie wszystko.
salutują.
Tam.
Jezus Maria, odczepcie się ode mnie.
Dobra. E, kogo tu mam? E, Olo.
Nie mów na czacie i na tym.
Rel.
Będę mówił, bo nie ma kurna Tonego tu.
A on głupio robi.
Ale nie musisz każde słowo.
Tylko mogę przerzucić.
Ej, lis na S E, szalupa dwóch.
To go przerzuć.
Szalupa wroga na lewo, szalupa wroga na lewo.
S E.
Dobra. E, kto tam obsługuje przednie?
Ja obsługuję.
Każdym... Dobra, obsługuj.
Cholera.
Weźcie.
Folgierz.
Niech tam za dużo osób nie będzie, bo to trochę...
Folgierz.
Nie
No zajmuj się
Czekaj.
strzelaj, nie!
folgierzem.
Ho.
Daj, daj to działo, chłopie.
Dobra, teraz nie. Nie, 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 nie.
Oldo, weź to działo zapożycz. Skoczyć do nich im pomóc?
Dobra, oni tam walczą. Nie.
Bo chyba za... A.
E, zostaliśmy ostatnim okrętem.
Wal przed nim.
Y, walcie do tych na przodu, ale walcie celnie, bo mamy trzy strony zrobić.
Ładnie. Mów, przeładowane będziesz miał.
Ale nie, są jeszcze respy, trzeba czekać.
Dobra.
Nie ma sensu w tej chwili się desantować.
Przeładowane, przeładowane.
Dobra.
Uwaga. A.
Nie, muszę z kątu wyjść.
No to próbujemy im na dupę.
Hello?
Wroga jedynka na S E.
O kurde, weźcie, zajmijcie się, bo tam
Ja pierdolę.
Tak samo szalupa jest przed nami wroga.
szelupy przed nami są wypełnione wargami.
No dobra.
Będą szalupami, więc się przygotować. Yy, każdy ma... Dobra. Kto ma folgierz, ten obsługuje folgierz, kto działo, ten działo, reszta strzela z pistoletu.
E, osoby, co mają pistolety, obsługują folgierze, tak to powiedzmy.
Tak, karabiny mają strzelać, zrozumiano? I nie kartacze, tylko skupiać się na kulach, żeby zatopić te wszystkie szalupy.
Jedynka na S E. Jedynka wystrzeliła.
Jedynka na lewo od nas.
Salwa w prawo z karabinów, teraz. Folgierz, czemu folgierz nie strzela?
Jest trafione.
Folgierz.
Uwaga!
Uff, ja.
Pięknie.
Dobrze, ale czemu był...
Oddałem strzał, ale przygotujcie się.
E, mamy dup na dupie jedynkę.
Kurna.
E, muszkiety na dupę.
Uwaga, y, Tony, weź uważaj, bo na naszym dupie są.
Muszkiety na dupę. Muszkiety na dupę.
Dobra.
Folgierz tam, wal.
Strzelać do tyłu.
Wszystko masz strzelać.
Za nami są.
Yy, nie żyje, trzynaście sekund, przejmij ktoś.
O, to ci...
Weź przejmij.
E, ty, nie zrespisz się, Lisów. Nie zrespisz się już.
Aha.
Oh man.
Super.
Rip, dawajcie.
To niech
Skręcaj.
Na lewo, na lewo skręcaj.
ktoś inny
Przednie.
Wy, wyłącz żagle.
zajmie, bo ja nie jestem od sterowania, jestem od...
Nie, wyłącz żagle, wyłącz żagle, wyłącz żagle. Wyłącz żagle.
Wyłącz salwę, oberwiesz.
Ach, nie.
Wsteczny, wsteczny klikaj.
I
O, wiem.
Dawaj
skręcają.
Uwaga!
prezes. Plecy mamy, plecy mamy,
Ale
O!
walka.
szalup, szalupa na plet. O Jezu.
Bierz,
Y...
Nie, zginąłem.
bierz ten folgierz, wal, wal, bo teraz zabijesz dużo. No i dobra, po grze.
No.
Kurde, zdążył pierwszy.
Ale walka.
A, czemu żeś nie zrobił nawrotu, żeby z powrotem mi na dupę wypłynąć? A,
To już koniec, czy jeszcze, jeszcze rund, jedna runda?
kurwa.
Nie, czekajcie. A, w sumie.
Koniec. Cztery minuty.
No ale...
Ale chodzi o to, czy będzie następna, czy no...
Uduszę cię, Tony.
Dobra.
Słuchajcie, nie ładujcie kartaczy. Kartacz to się jedynie by nadał, jak są respy wyłączone.
Dobra.
Jedynie wtedy.
Kartacz to się nadaje, jak statek jest w naszej dupie dosłownie.
Nie, kartacz nadaje się w momencie...
Jak jest statek na dupie, to nie strzelamy, bo nie mamy zasięgu tymi folgierzami, tylko bierze się piechotę i strzela.
Też, było nas tam tyle, że macie karabiny. Po co zużywać strzał na kartacza, który nie zatopi okrętu, jak głównym celem jest zatopienie okrętu? Ale dobra, o, było ciekawie.
O, dzięki.
Jeszcze powiesz, że to nagrałeś. <laughs>